Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Panie Krzysztofie, zmienia pan zdanie czy nie? Bo tydzień temu powiedział pan, że 5 punktów przewagi macie, ale mecz będzie trudny, 15 wyścigów ciężkich. Jak na dzisiaj pan myśli, co się działo będzie w niedzielę?
No na pewno będzie ciekawa walka. Na pewno będzie... Przygotowujemy się jak do każdego spotkania. To można jak mantrę powtarzać, ale niestety tak jest, bo po prostu wiemy, o co jedziemy i ten cel jest coraz bliżej, ale też musimy być czujni, więc myślę, że będzie ciekawe spotkanie.
Czy pan już wie, co się stało z panem w części spotkania w Ostrowie? Szybko pan wiedział, zdiagnozował to?
Trochę jakby zapiski z poprzedniego meczu, troszkę jakby przełożenia, ale no summa summarum nie był to mój wybitny mecz i to trzeba powiedzieć, ale całe szczęście drużyna wygrała, nie? No ta nasza siła, jakby pokazaliśmy to, że po prostu jak jeden jedzie gorzej, no to następny jedzie razy dwa, więc super.
Czy może ktoś tu wygrać 6 punktami z Falubazem tak naprawdę, tak realnie patrząc? Bo tego Ostrów potrzebuje?
Nie wiem, wydaje mi się, że no jesteśmy jakby mocni u siebie, z pełnym szacunkiem do rywala, no ale jakby mamy mecz u siebie rewanżowy, plus 5 i po prostu musimy jechać cały czas dobrze, stabilnie i do przodu, tak? No myślę, że jesteśmy o wiele silniejsi jeszcze u siebie.
Ja bym chciał zapytać jeszcze o ten tydzień, bo znowu mnóstwo artykułów o Krzysztofie Buczkowskim, gdzie będzie, z kim rozmawia, rozmowy się zbliżają, tutaj, tam oddalają. To niech pan powie, jak pan to wszystko przyjmuje i z kim pan jest najbliżej w tej chwili w posłowie, najbliżej, jeśli chodzi o przyszły sezon?
No z każdym po trochu to jest złe określenie, tak? Bo no, też jakby nie można zwodzić w nieskończoność, więc oczywiście rozmowy trwają, są prowadzone, jakiś tam termin ustalony mamy, więc co do decyzji, no na razie skupiam się tylko i wyłącznie tutaj, żeby awansować z Falubazem.
A co z Falubazem w przyszłym sezonie? Ewentualnie? Też po trochu pan z nim jest w rozmowach, czy już nie?
No po trochu tak, no wiadomo jaka jest sytuacja, zostało mi to wszystko przedstawione bardzo dokładnie, więc myślę, że ja jestem usatysfakcjonowany z tych rozmów i cieszę się, że jakbym nie jeździł w Falubazie w przyszłym roku, to po prostu ludzie zapamiętają mnie dobrze, albo nawet bardzo dobrze.
Czyli istnieje prawdopodobieństwo, że pan będzie jeździł?
Tak, ale jakby to jest rozmowa nie na teraz. Skupiam się na tym, żeby awansować z Falubazem i wtedy będziemy myśleć o tym.